Obiekt jest pełny gości, no to jest na miejscu, tak? No teraz rozumiem, nie ma, trzeba było powiedzieć im, no słuchajcie,
Mhm.
no pracy jest mniej, więc co? Wysłaliście ich na urlopy, na te postojowe, czy jakie rozwiązanie zastosowaliście?
Znaczy tak. Przede wszystkim my, mam wrażenie, odczuliśmy tą, ten spadek obłożenia dość późno. Jeszcze w tym tygodniu, gdzie już hoteli, hotele świeciły pustkami, u nas było kilka sporych konferencji, więc u nas to wygaszenie było takie, nazwijmy to, dość no, nierestrykcyjne, nieradykalne. I no oczywiście no, jakby skala tego, co najłatwiej było nam ograniczyć, jeżeli chodzi o ilość personelu, to są te wszystkie personele, personel związany z firmami zewnętrznymi, tak? Czyli ten, który przychodził do nas z agencji, no to to było automatyczne odcięcie. No i tak naprawdę teraz, kiedy jest sytuacja już taka bardziej wyklarowana, że praktycznie cały biznes M I C E zrezygnował ze swojego zainteresowania hotelem, no nie tylko naszym oczywiście, to mamy ludzi na urlopach płatnych, czasami niektórzy bezpłatnych, no, no i jakby staramy się zhibernować pewne, pewne, pewne rzeczy do, do tego momentu, kiedy daj Boże, za chwileczkę zacznie się ten czas odbijać. Natomiast był też jeszcze duży taki moment przełomowy, gdzie ilość porządków w tak dużym obiekcie też była, nazwijmy to, konieczna do zrobienia i to był w końcu czas, że można te takie tematy, na których nigdy nie było w wolnej chwili, właśnie od, odrobić i, i, i przygotować uporządk- i uporządkować, tak?
Mhm. Słuchaj, powiedz mi proszę, ponieważ no, twój obiekt jest obiektem z no, bardzo mocną ofertą konferencyjną e, i w związku z tym, jak dzisiaj wygląda, wiesz, no, praca twojego działu sprzedaży, no bo domyślam się, że pewnie jest cała ta anulacji imprez i teraz pytanie, czy one są zupełnie anulowane, czy są rolowane, czyli przekładane na kolejne terminy, a może są nowe zapytania wpadają, ale na przykład tylko, nie wiem, na drugą połowę roku, a być może ktoś już pyta o maj, czerwiec.
Mhm. O dziwo zapytania są. Są to oczywiście w skali porównawczej do tego, kiedy był biznes normalny, nazwijmy to w ten sposób. Jest to skala jeden do dziesięciu, tak? Ale pojawiają się jakieś zapytania. Najczęściej są to zapytania o wrzesień, październik, czasami pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I, i, i to jest jakby taki, myślę, że dobry, dobry symptom, że są firmy, które jednak myślą o przyszłości i próbują sobie w pierwszej kolejności pewne, nazwijmy to, terminy bezpiecznie zarezerwować, tak? No bo zakładamy, że jednak cała ta sytuacja związana z kryzysem kiedyś minie, no i będzie pewna możliwość ilość miejsc, które no, no nie są, hotele nie są wtedy z gumy, a, a każdy będzie pewne założenia związane z e, swoimi planami biznesowymi będzie starał się zrealizować, tak? I nie da się przełożyć całego pierwszego półrocza na drugie półrocze i jeszcze dołożyć do tego, co wcześniej już było zarezerwowane. No więc są zapytania, natomiast no, wiadomo, że dział sprzedaży nie jest potrzebny w pełnej, w pełnym składzie. Mamy cały czas negocjacje, prowadzimy rozmowy z różnymi kontrahentami, bo specyfika etapów, na którym były rozmowy z klientami, jest różnorodna i czasami jest kilka etapów negocjacji, ustaleń pewnych szczegółów, są zaliczki gdzieś powpłacane. Każdy przypadek praktycznie z klientem jest inny i każdy staramy się, do każdego staramy się podchodzić indywidualnie. No i te, te negocjacje trwają, tak? Jak zwykle w momencie, kiedy jest to tak duży obiekt, to skala tych, tych zdarzeń jest bardzo duża. No więc, jak to mówią, walczymy, walczymy.
Elu, na koniec pozytywny przekaz.
<laughs> Pozytywny przekaz jest taki, że y, y, oczywiście, oczywiście pomijając Dzień Szczęścia, który myślę, że jest jednym chyba z najlepszych dni, który mógł się przytrafić na tego live'a, to jest to, że y, mamy bardzo wielu klientów, którzy wykazują zrozumienie, wykazują takie, taką chęć wsparcia nas i jednak y, podtrzymania tego, że oni, oni z nami będą, tak? To, że to wszystko jest chwilowe. Wydaje mi się też, że dzięki temu, że działania, które w pierwszy, na pierwszy rzut oka wydawały się tak restrykcyjne, mówię tutaj o działaniach prewencyjnych naszego, naszego rządu, że nagle było bach, ucięcie, jeszcze nie było takiej pandemii, tyle objawów, przypadków zachorowań i nagle to się wszystko ucięło, że to jest dobre i że to się po prostu wszystko szybko skończy. Ja jestem optymistką, mój zespół też wierzy w to, że, że jeszcze kawałek kwietnia, jeszcze kawałek maja, ale że to się wszystko zacznie szybko podnosi. I teraz uwaga, mieliśmy urlopy wykorzystane w kwietniu, w marcu. No niestety nie będziemy mieli wakacji w wakacje, ale, ale myślę, że na to każdy czeka, że z przyjemnością będzie realizował swoje obowiązki w wakacje, bo, bo, bo po prostu się kalendarz nam przestawił do góry nogami i będzie dobrze.
Ja myślę, że no w ogóle rynek się bardzo mocno zmieni, w tym rynek konferencyjny, który w wakacje najczęściej trochę przygasał, nawet bardzo przygasał. Doskonale o tym wiesz, to ja myślę, że jest bardzo duża szansa, że ten lipiec i sierpień tegoroczny, oczywiście wszystko się ułoży po naszej myśli, to konferencyjnie może też Was zaskoczyć i tego Wam życzę. Elu, dziękuję bardzo za rozmowę.
I wszystkim innym hotelarzom też tego życzę, tak.
Pozdrawiam w takim razie i do usłyszenia.
Dzięki. Trzymajcie się.
Dziękujemy bardzo Eli. Idziemy do naszej kolejnej rozmówczyni i teraz już uciekamy z centralnej Polski na południe. No to będzie zupełnie inny obiekt, ale myślę równie ciekawy do pokazania i do powiedzenia. Z nami będzie teraz Ewa Słodczyk z Centurii. Już tutaj włączamy Ewę do nas na wizję. Dzień dobry, Ewa.
Cześć, dzień dobry. Dobry wieczór.
Słyszysz nas?
Tak, słyszę, słyszę.
No to fajnie. No to tak standardowo jak wszyscy poprzednicy, przedstaw się hotelowo.
Okej. Okay. Ja reprezentuję obiekt trochę inny niż te dotychczasowe, bo bardzo mocno kameralny, trzydzieści jeden pokoi zlokalizowanych głęboko, głęboko w lesie. To jest obiekt hotelowy ze spa, głównie goście indywidualni, pobyty spa, pobyty rekreacyjne, ale też sporo, sporo biznesu, sporo majsa, głównie nieduże konferencje, szkolenia, no i integracje firmowe z racji lokalizacji.
No to teraz powiedz, czy pracujecie, czy zamknęliście obiekt na cztery
Rafale, od soboty, od śniadania, po śniadaniu właściwie, kiedy, kiedy wyjechała ostatnia grupa, zamknęliśmy. Zamknęliśmy operacyjnie, bo oczywiście jest kilkoro osób na miejscu w hotelu, natomiast faktycznie nie, od, od soboty nie pracujemy.
No i co zrobiliście w związku z tym z personelem?
Och, jeżeli chodzi o zespół, to muszę powiedzieć, że mamy świetny zespół ludzi i pracownicy przyjęli całą tą sytuację fantastycznie. Spotkaliśmy się wszyscy w piątek, w, w ostatni dzień przed, przed zamknięciem. Rozmawialiśmy o tym, że no, najważniejsze jest dla nas utrzymać hotel, utrzymać miejsca pracy i wszyscy podeszli do tego bardzo pozytywnie. Ci, którzy mają to szczęście, mają jeszcze zaległe urlopy, wykorzystują zaległe urlopy. Duża część osób jest na zasiłku na opiece dla dzieci do lat ośmiu, natomiast część, część osób wykonuje, wykorzystuje urlopy bieżące i pracuje zdalnie. Natomiast ta praca zdalna jest no, mocno ograniczona.
Powiedz mi proszę, jak sobie radzicie z anulacjami, jaką politykę przyjęliście w sprawie anulacji pobytowych?
My przyjęliśmy taką politykę, że my nie czekamy, aż goście zadzwonią do nas z anulacją. Wykonujemy te, te telefony sami. Tutaj wielki ukłon i podziękowania do, do naszej hotelowej recepcji, bo to jest ogrom fajnej, dobrej pracy. My mamy też to szczęście, że bardzo mocno pracujemy z gośćmi, którzy przyjeżdżają do nas kilka czy kilkanaście razy w roku, a więc mamy z tymi gośćmi relacje i muszę powiedzieć, że no dzisiaj faktycznie jest dzień szczęścia, praktycznie same dobre wiadomości, sto procent telefonów zakończyło się zmianą rezerwacji lub voucherem. My w tej chwili kontaktujemy się już z gośćmi na, z pakietu Wielkanoc, który był zupełnie sprzedany już od, właściwie od zeszłego roku. Część gości prosi o przełożenie Wielkanocy dwa tysiące dwudziestego na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Mhm. A powiedz mi właśnie, jak... Tak, proszę.
Jeżeli chodzi natomiast o, o MICE, to też muszę powiedzieć, że dziewczyny z działu sprzedaży Marta i Karolina wykonały również kawał dobrej roboty. Właściwie nie zanulowała się nam żadna grupa duża, jedno małe przyjęcie okolicznościowe. Natomiast jeśli chodzi o, o ten biznes szkoleniowy, konferencyjny, na ten moment wszystko, wszystkie zaliczki, zadatki, wszystko zostało w hotelu i przenosimy ten biznes na potem.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o te anulacje, odwołania i biznesu, i pobytów, do jakiego terminu to sięga? No bo rozumiem, że teraz jest odwoływane pewnie pobyty marcowe, mówisz, że kwietniowe święta chociażby, ale czy to dochodzi już do końca kwietnia, czy być może już zachodzi na maj i majowe pobyty są odwoływane?
Nie, na ten, na ten moment ym, nie wychodzimy tak mocno przed szereg, czekamy, co się będzie działo, bo tak naprawdę nikt nie wie, co się będzie działo w kraju, nikt nie wie, jak będziemy funkcjonować, jak długo będziemy funkcjonować z tym wirusem. My na razie odwołujemy rezerwacje marcowe i kwietniowe właśnie, nie liczymy na to, że, że do Wielkanocy temat ucichnie. W ciągu następnych dni pewnie będziemy podejmować decyzje co do kontaktu z, z gośćmi, którzy mieli rezerwacje w późniejszych terminach. No tak jak mówię, my tutaj mocno stawiamy na bezpośredni kontakt, na kontakt telefoniczny, na sprzedanie. Tutaj dziękuję Gosi Pioszyk za nazwanie tego w ten, w ten sposób, na sprzedanie tego, tego braku zwrotu zadatku, tak, czyli tego przełożenia pobytu lub, lub anulacji, znaczy lub voucheru. My podobnie jak Lidka przyjęliśmy taką zasadę, że dodajemy ekstra bonus do, do każdej wpłaconej już kwoty do wykorzystania na rezerwację w późniejszym terminie. Na ten moment te vouchery, z racji tego, że hotel jest nieduży i może być spory problem z wykorzystaniem, na ten moment dajemy rok na, na pełny rok, pełne trzysta sześćdziesiąt pięć dni na, na wykorzystanie.
Powiedz mi proszę, jak wasze działania marketingowe wyglądają? Czy nie mówię o tych na <laughs> właśnie promujących ofertę wiosenną, no ale wiesz, no wiadomo, że to się planuje z dużym wyprzedzeniem, więc no nie zapominacie zapewne o wakacjach czy o jesieni chociażby. I czy w takiej sytuacji jakiekolwiek działania marketingowe, sprzedażowe dalej są kontynuowane, czy na razie jesteście w takim trochę zawieszeniu i w sumie wszystkie ręce na pokład po to, by obsługiwać bieżące anulacje czy odwołania pobytu?
Nie. Nie prowadzimy działań sprzedażowych na ten moment w ogóle. Przygotowujemy sobie wszelkiego rodzaju pakiety po to, żeby tylko jak, jak przyjdzie ten moment, że uznamy, że to już, że już można mówić o, o wypoczynku, jak już wszyscy bardzo mocno się zmęczą rozmową o wirusie, to wtedy my dopiero odpalimy nasze, nasze pakiety na, na lato, na jesień. Ja też muszę powiedzieć, że my mieliśmy w tym pierwszym kwartale bardzo dużo zmian związanych z, z ofertą, bo zmienialiśmy zarówno ofertę gastronomiczną dla, dla grup, zmienialiśmy ofertę spa, wprowadzaliśmy nową markę, więc dla nas jest to teraz taki czas, który my możemy wykorzystać bardzo mocno do dopracowania tych tematów, receptur, do zrobienia porządków w bazie i, i to się właśnie dzieje, więc tak jak mówię, planujemy, przygotowujemy się, natomiast nie sprzedajemy. Dział sprzedaży, dział marketingu bardziej dba o, o relacje z tymi gośćmi biznesowymi niż, niż prowadzi aktywną sprzedaż. Mamy też trochę więcej czasu, którego nigdy nie było na działania na, w mediach społecznościowych i tutaj muszę powiedzieć, że cały zespół hotelowy włącza się aktywnie w, ostatnio w przygotowanie treści na hotelowego Facebooka. Staramy się, żeby pojawiały się tam dość optymistyczne treści. Śmiejemy się, że nasze publikacje są teraz tak regularne jak nigdy chyba dotąd, więc to jest taka, taki pozytywny